To, co uważasz za swoją zaletę, niszczy ci życie. Powiem ci coś o perfekcjonizmie, czego nie wiedziałeś. Marek, bardzo bystry facet, przyszedł jak wielu na mój coaching skuteczności trochę ponad rok temu. Zgodził się, bym pomówił o jego historii. Miał pomysł na aplikację, która miała zmienić sposób, w jaki małe i średnie firmy zarządzają finansami. Chodziło o jakąś mądrą apkę księgowo-magazynową, która robi coś więcej niż typowe apki. Przez blisko rok, po godzinach, tworzył, kodował i projektował. Pracowaliśmy nad wieloma zagadnieniami i jego ograniczeniami, nabywał nowych kompetencji, a jednak kiedy pytałem, kiedy start, zawsze odpowiadał z tym samym uśmiechem od ręki. No już prawie, zostało parę procent pracy. Muszę tylko dopracować elementy z bezpieczeństwem, z logowaniem, jakieś drobiazgi graficzne, no bo jeszcze nie jest idealnie. Gdy jednak próbowałem go przyłapać na tym, co to znaczy dla ciebie idealnie i jaka jest różnica między idealnie a wystarczająco, to zawsze znajdywał lepszy temat do pracy rozwojowej. Umykał mi. Minęły kolejne miesiące, w międzyczasie na rynek weszły trzy inne, znacznie gorsze technicznie aplikacje. Znaczy, one tam były już wcześniej i jeszcze gorsze. I w zasadzie zaczęło się od tego, gdy Marek stwierdził z butą, że on to zrobi 100 razy lepiej, bo potrafi. Ale wiesz co? One weszły na rynek. One zarabiają. Grosze bo grosze, ale nadal daje to paliwo dla twórców do rozwoju. A aplikacja Marka nadal jest prawie gotowa. Zamknięta w jego wirtualnym laboratorium, błyszcząca, doskonała i nikomu niepotrzebna. I ta historia to nie tylko anegdota. To jest lustro. Dzisiaj pokażę ci, że to, w czym się perfekcjoniści przeglądają, to wcale nie jest etyka pracy. Pokażę ci, dlaczego twój perfekcjonizm to tylko bardziej wyrafinowana, elegancka i społecznie akceptowalna forma odwlekania, a w zasadzie lenistwa. Bo choć uważam, że to słowo lenistwo znaczy wszystko i nic, to idealnie właśnie pasuje do tej sytuacji. Można tym perfekcjonizmem i lenistwem wyjaśnić absolutnie wszystko i nic. I co ważniejsze, dam ci konkretne narzędzie, żebyś wreszcie wyszedł z obozu bazowego i zaczął się wspinać. Jeśli ci się to podoba, subskrybuj, lajkuj i komentuj. Więc dlaczego w ogóle to robimy? Dlaczego tak inteligentni ludzie jak ty czy Marek wpadają w tę prostą pozornie pułapkę? Bo perfekcjonizm to nie jest pogoń za najlepszym rezultatem, to jest ucieczka przed czymś znacznie gorszym. Przed oceną. To chęć pozostania w miejscu, gdzie czujemy się bezpiecznie. Jak to ujęto w jednej z książek o produktywności, strefa komfortu to piękne miejsce, ale nic tam nigdy nie rośnie. Twój prawie gotowy projekt to najwygodniejsza strefa komfortu na świecie. Pomyśl o tym, dopóki twój projekt jest w toku, jest bezpieczny, jest hipotetycznie genialny. Nikt nie może go skrytykować, nikt nie może go odrzucić. Nie możesz ponieść porażki w grze, do której nigdy nie dołączyłeś. Twój idealny plan to mentalna zbroja. Wygląda imponująco, wszyscy podziwiają jej zdobienia, ale jest tak ciężka, że nie możesz w niej zrobić kroku na polu bitwy. No a to lenistwo?
No cóż, leniwy umysł zawsze wybierze opcję, która wymaga najmniej wysiłku emocjonalnego. A co jest łatwiejsze? Zmierzyć się z brutalną rzeczywistością, gdzie twój genialny pomysł może okazać się co najwyżej niezły, czy może siedzieć w swojej mentalnej pracowni i w nieskończoność dopieszczać detale, czując się przy tym niezwykle produktywnym? No właśnie. To drugie to komfortowa iluzja pracy, to lenistwo przebrane w garnitur od Armaniego. Brené Brown, badaczka wstydu i odwagi, w swojej przełomowej książce Dary Niedoskonałości ujęła to naprawdę świetnie. Napisała, że perfekcjonizm to 20-tonowa tarcza, którą taszczymy ze sobą, myśląc, że nas ochroni, podczas gdy w rzeczywistości jest tym, co uniemożliwia nam bycie zobaczonym. I to zdanie jest kluczowe. Ta tarcza nie ma chronić przed realnym zagrożeniem. Ona ma chronić przed oceną, przed byciem zauważonym. Ma uniemożliwić innym zobaczenie naszej prawdziwej i niedoskonałej pracy, a co za tym idzie nas samych. To mechanizm obronny, który gwarantuje, że nigdy nie staniemy do prawdziwej walki. To symptom strachu przed tym, że jeśli pokażemy światu, co mamy, okaże się, że to za mało. I tu muszę postawić sprawę jasno. Dążenie do mistrzostwa to jedno, a używanie perfekcjonizmu jako wymówki, żeby nigdy nie skończyć, to drugie. Zauważyłem, że gdy w swojej pracy wykorzystuję perfekcjonizm jak narzędzie i mogę go w określonych obszarach włączyć, a w niektórych wyłączyć, to działam najbardziej efektywnie. Tam, gdzie trzeba i mogę i przede wszystkim mam zasoby, dopieszczę coś. Tam, gdzie zasobów i czasu czy środków mi brakuje, odpuszczam. A ty? Czy przypadkiem twój przełącznik nie zaciął się na pozycji on i to 24 godziny na dobę? To właśnie jest problem. Używanie perfekcjonizmu jako domyślnego ustawienia, a nie świadomego wyboru. A najgorsze jest to, co ta mentalna zbroja robi z twoim życiem. Za chwilę wyjaśnię, jak się jej pozbyć, ale teraz musisz zrozumieć, dlaczego jest to takie ważne. No i okej. Trochę wbiłem szpilę, trochę postraszyłem i obiecałem rozwiązanie. Bo nie chodzi o to, żebyś teraz zaczął robić wszystko byle jak. Chodzi o to, żebyś odzyskał kontrolę i zaczął grać, żeby wygrać, a nie żeby przegrać i nic nie zrobić. Narzędzie pierwsze. Zmień definicję zrobione. Twój problem nie leży w jakości twojej pracy, leży w definicji mety. Twoja meta to perfekcja, a to jest horyzont, który zawsze się oddala. Musisz przesunąć linię mety. Twoim nowym celem nie jest dzieło sztuki, twoim nowym celem jest wypuszczone w świat. Po prostu. Twoim celem jest uzyskanie informacji zwrotnej. Zamiast myśleć, co to jest idealne i czy to jest idealne, zadaj sobie pytanie, czy to jest wystarczająco dobre, żeby zrobić następny krok, takie good enough po angielsku. Czy ten raport jest wystarczająco dobry, żeby go wysłać i dostać uwagi zwrotne? Czy po prostu jest zrobiony? Czy ta strona jest wystarczająco dobra, żeby zobaczyć, czy ktokolwiek kliknie kup teraz? Twoja praca nie jest posągiem z marmuru, jest prototypem i ma zbierać dane. No i teraz ćwiczenie, eksperyment myślowy, który możesz zrobić tu i teraz, oglądając ten film.
Nazwij swojego wewnętrznego krytyka, tego perfekcjonistę. Daj mu jakieś śmieszne imię. Kustosz Janusz albo pani perfekcyjna Krysia. No cokolwiek. Chodzi o to, żebyś oddzielił się od tego głosu. To nie jesteś ty. To tylko stary program w twojej głowie, który się zapętlił. I za każdym razem, gdy usłyszysz w głowie, no <clears throat> jeszcze nie to, jeszcze czcionka jest o pół punktu za mała, albo grafika jest zła, tu i tam. Zrób pewną pauzę. Weź oddech. Powiedz w myślach z lekkim uśmiechem, dziękuję za opinię, kustoszu Januszu. Naprawdę doceniam twoją troskę o detale, ale teraz klikamy wyślij. No i ostrzegam, na początku poczujesz się naprawdę dziwnie, no bo to dziwne jest, bo tego się nie robi na co dzień. Poczujesz dosłownie fizyczny opór. Twój mózg będzie krzyczał, że robisz coś nieodpowiedzialnego. Nie dlatego, że gadasz z jakimś kustoszem Januszem, ale dlatego, że wysyłasz coś, co można było jeszcze poprawić, tylko inwestując tą godzinkę czy dwie. To normalne. To znaczy, że to działa. Jest to ból mięśniowy twojej strefy komfortu, która właśnie dostała wycisk. Narzędzie drugie to uruchom lekarstwo, akcja. Jest taka jedna prosta zasada. Lekarstwem na paraliż spowodowany myśleniem jest ruch. Nie myślenie o akcji, nie planowanie akcji, nie obiecanie sobie akcji, tylko czysty fizyczny ruch. I tu wchodzi najprostsza i bardzo skuteczna technika, którą znam, reguła 5 minut. Wybierz tę jedną rzecz, której się boisz, ten projekt, który cię paraliżuje i obiecaj sobie, że popracujesz na nim tylko przez 5 minut. No i ustaw stoper. Zgodnie z pierwotną wersją tej reguły, każde zadanie, które można wykonać w mniej niż 5 minut, powinno być zrobione natychmiast. Ale ja bym chciał to troszeczkę zmienić. Chciałbym użyć tej reguły nieco inaczej. Jako klina, który rozbija wielkie, przerażające zadania. Usiądź na 5 minut i przez te 5 minut nie musisz osiągać niczego wielkiego. Masz po prostu pracować 5 minut. Zacząć, napisać jedno zdanie, jedno zdanie maila, naszkicować jeden przycisk i jedno zdanie kodu. Po 5 minutach możesz przestać, bez poczucia winy, ale w 9 na 10 przypadków nie przestaniesz, bo najtrudniejszą rzeczą jest często start. Pokonanie takiej bezwładności. Reguła 5 minut to mentalny wytrych, który otwiera drzwi, za którymi czai się prawdziwa praca. Jest to taka wersja mini techniki Pomodoro. Idea jest prosta. Twoim zadaniem jest przepracowanie mini bloczka czasu. I to jest zadanie, a nie zrobić zadanie. Narzędzie trzecie. Załóż właściwe okulary, czyli zastosuj zasadę 80-20. Perfekcjonista traktuje wszystkie zadania tak samo. Dopieszczenie logo jest tak samo ważne jak znalezienie pierwszego klienta. A to błąd. Logo może być byle jakie, ale klient już jest istotny. Musisz nauczyć się patrzeć na swoją pracę przez pryzmat zasady Pareto, czyli 80-20. No mówi ona, że 20% twoich wysiłków przyniesie 80% rezultatów. No i przy okazji muszę przypomnieć, że tej zasady nie sformułował Vilfredo Pareto i nie ma ona żadnego twardego badawczego tła. Jest takim Mitem w zarządzaniu, który na poziomie prostych intuicji naprawdę dobrze się sprawdza. Twoim zadaniem jako powracającego do zdrowia perfekcjonisty jest bezlitosne zidentyfikowanie tych kluczowych 20% działań, albo te symboliczne 2-3 rzeczy, które robisz, które tak naprawdę popychają cały temat do przodu. Co naprawdę pchnie projekt do przodu? Co przyniesie największą wartość? A potem musisz świadomie poświęcić najwięcej energii właśnie na to, akceptując, że pozostałe 80% zadań, czy w zasadzie te wszystkie detale, ozdobniki, fanaberie, mogą być porzucone albo zrobione po prostu dostatecznie. To jest strategiczne zarządzanie energią, a nie obniżanie standardów. No i tu dochodzimy do najpiękniejszej części. Do wielkiej tajemnicy zmiany. Każdy raz, kiedy powiesz dość swojemu kustoszowi Januszowi, każdy raz, gdy zastosujesz regułę 5 minut i zrobisz mały, niedoskonały krok naprzód, zrobisz coś znacznie ważniejszego niż tylko popychanie projektu do przodu. Oddajesz głos na rzecz nowej tożsamości. Pomyśl o tym jak o wyborach. Każda chwila, której ulegasz perfekcjonizmowi i polerujesz karabinczyk w obozie bazowym, to głos oddany na tożsamość: jestem teoretykiem, planistą czy marzycielem. Ale każda chwila, w której mówisz dość dobrze, jest okej i ruszasz na szlak, to głos oddany na tożsamość: jestem praktykiem, realizatorem, zdobywcą. Nie zmieniasz swojej tożsamości jedną decyzją oczywiście, zmieniasz ją setkami małych, codziennych głosów. Z czasem te głosy zbudują większość, bo jak to ujął Frederick Alexander, autor wielu poradników o uczeniu się i wielu technik, ludzie nie decydują o swojej przyszłości, decydują o swoich nawykach, a ich nawyki decydują o ich przyszłości. Każda mała, niedoskonała akcja to budowanie nawyku działania. Aż pewnego dnia budzisz się i orientujesz, że odruchowe działanie jest dla ciebie łatwiejsze i bardziej naturalne niż odruchowe planowanie. No i wygrałeś te wybory, jesteś kimś innym. Czy perfekcjonizm to lenistwo w przebraniu? Jak najbardziej, bo pozwala unikać najtrudniejszej pracy, pracy emocjonalnej. Pracy, która wiąże się z ryzykiem, oceną, potencjalną porażką i prowadzi do poprawiania jakości. Znacznie łatwiej jest być leniwym i udawać, że ma się wysokie standardy. Prawdziwa odwaga to nie stworzenie czegoś idealnego. Prawdziwa odwaga to wypuszczenie w świat czegoś niedoskonałego i powiedzenie: oto jestem, oceńcie mnie. Wszystkie wielkie rzeczy na tym świecie nie powstały dlatego, że ktoś czekał na idealny moment. Powstały, bo ktoś miał odwagę zacząć, kiedy nie był gotowy, bo w sumie nigdy nie jesteś gotowy, bo zrozumiał, że zrobione jest nieskończenie lepsze niż doskonałe. A teraz twoja kolej. Koniec z teorią. Jaki jest ten jeden mały, niedoskonały krok, który możesz zrobić w ciągu najbliższych 5 minut, w ciągu najbliższego dnia, zaraz po obejrzeniu tego filmu? Napisz w komentarzu, nie po to, żeby mi się chwalić, ale po to, żeby oddać pierwszy zwycięski głos na siebie. Ale możesz też oddać głos na mnie, lajkować film, subskrybować kanał. Dzięki za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć!